Witam, moi drodzy. Lew, Baran i Strzelec na kolejny tydzień. Zobaczmy, jaka będzie energia. Zaczynamy od lwa. Lew na kolejny tydzień. Jaka będzie energia? Czym spowodowana? I co tu się może wydarzyć? I zobaczmy energię lwa na kolejny tydzień. Oj, kochani, no akurat słabo będzie przyszły tydzień wyglądał, jakby końcówka pieniędzy. Styczeń w ogóle bardzo ciężki taki, jeżeli chodzi o finanse, chyba dla wszystkich, tak z tego, co rozmawiamy wszędzie dookoła. I będzie to spowodowane jakąś walką taką, wiecie, wewnętrzną albo z drugą osobą. Brak finansowy mi się tutaj pokazuje. Ciągniemy, że tak powiem, chyba na oparach, tak to mniej więcej tutaj wygląda. Taka będzie energia lwa na przyszły tydzień. No ale pracujecie tutaj intensywnie, słuchajcie, przeglądacie jakieś dokumenty. Nie wiem, może szukacie oszczędności tak naprawdę, bo tu się pokazuje, że ktoś tak naprawdę intensywnie przegląda jakieś dokumenty, papiery, umowy. Przy tym ma nieprzespane noce, jakby chciał znaleźć tak naprawdę... Mm, jego umysł jest wytężony, tego naszego lwa tutaj, mm, i spędza mu to sen z powiek na pewno. Tutaj jeszcze jest do tego wszystkiego, pojawia się jakby dziecko, a, albo energia osoby takiej bardzo mm, rozlatanej, rozchwianej. Y, Tutaj mogą być jakieś wiadomości, boicie się być może, że jakieś wiadomości trudne do Was przyjdą. Y, Ale macie dużo miłości własnej i tu się pojawia, słuchajcie, to początek tygodnia, potem pojawia się już dużo miłości własnej, równowaga w braniu i dawaniu, tak jakby, kurczę, wiecie co, to się ta równowaga w braniu i dawaniu pojawia się przy cesarzu, czyli mężczyźnie na stanowisku. Przychodzą od niego najprawdopodobniej wiadomości, albo wy kontaktujecie się z taką osobą, tak? Tutaj jest mężczyzna, który prowadzi dużą firmę, być może wasz pracodawca, może dostajecie jakąś podwyżkę, bo tutaj w tej szóstce denarów to są prezenty, awanse i takiego rodzaju sytuacje. Dlaczego wy tutaj przeglądacie te dokumenty? No bo kurczę, nie możecie ruszyć, tak? Chcecie pójść po zwycięstwo, a tutaj jakby jest ten brak finansowy w przyszłym tygodniu, to wam spędza sen z powiek. Chcieliście tutaj zawalczyć, nie możecie zrobić kroku do przodu. Przeglądacie te dokumenty, jakieś umowy, papiery w ogóle. Dlaczego te nieprzespane noce? Hmm.
Czegoś nie było widać, wiecie co, tak jakby przy współpracy tu się pokazuje. Przy współpracy, e, aczkolwiek może być też taka sytuacja, że macie te nieprzespane noce przy waszej miłości, tak, bo tu się pokazują dwie osoby, które się kochają i jakby jest przy tym karta, że możecie czegoś nie widzieć, tu mogą być nawet jakieś schadzki po zmroku, tak, możecie, może wy macie jakieś podejrzenia tak naprawdę i to powoduje też nieprzespane noce, aczkolwiek może być to ta współpraca, tak, że czegoś nie było widać przy współpracy. <clears throat> Tutaj mamy jakąś taką wiadomości nerw- nerwowe, słuchajcie, w ogóle jakieś takie momenty, ale takie drobne sytuacje, tak? I tu pokazuje nam się, czym to jest spowodowane. Hmm, trójkątem tak naprawdę. I tutaj tym, że kobieta jakaś stawia na siebie przy tym trójkącie. Także przychodzą być może jakieś złe wiadomości, plotki, pomówienia, jakieś takie nerwowe sytuacje, <clears throat> ale takie lekko nerwowe tylko, wiecie, że takie bardziej zamieszanie. I jest to spowodowane tym, że przy jakimś trójkącie tak naprawdę kobieta postawiła na siebie, bo kocha, bo kocha siebie, bo siebie szanuje i tu pojawia się ta miłość własna, wzięła się ze sprawiedliwości w przyszłym tygodniu. Ta miłość do siebie, to, że stawiacie siebie na piedestale i, postara- i, i stwierdziliście, że postawicie na siebie, zadbacie o siebie po prostu. Tutaj pojawiła się wcześniej jakaś sprawiedliwość, jakieś sądy, być może wyroki i potem <clears throat> dopiero zapadły decyzje o zmianach takich życiowych, tak? I to powoduje tak naprawdę bardzo dużą równowagę u Was w braniu i dawaniu. Jest tutaj mężczyzna na stanowisku, słuchajcie, skąd ta równowaga w braniu i dawaniu? No bo kurczę, tutaj kobieta odeszła, powiedziała, co miała, słuchajcie, do powiedzenia i odeszła, albo tutaj ktoś odchodzi, a kobieta y, mówi, tak, co myśli na ten temat. Jakaś taka jest sytuacja, ale to powoduje w przyszłym tygodniu w ogóle dla Was taki bardzo dobry stan, ponieważ i ta sprawiedliwość, i te zmiany, i to odejście tutaj, i to, że ktoś komuś powiedział, tutaj jakaś kobieta wyraziła się bardzo y, konkretnie, w taki inteligentny sposób, bym powiedziała, powoduje u Was tą równowagę w braniu i dawaniu, powoduje to, że macie dużo miłosnej, miłości własnej. I teraz jeżeli jesteście mężczyzną, no to postawiliście siebie na piedestale. Jeżeli jesteście kobietą, to pojawia się tutaj mężczyzna. Hmm. Dlaczego? Dlatego, że macie marzenia i tutaj jest mężczyzna, adwokat, lekarz, w ogóle mężczyzna, który ma firmę. Może to być wasz szef, przy którym pojawiają się podwyżki i awanse, tak naprawdę. On się tutaj pojawia, bo nie chcecie żyć w porażce, chcecie, macie swoje marzenia, chcecie iść do przodu. Przy tym mężczyźnie pojawiają się wiadomości. No, wiadomości dotyczą tego, że zamknęliście, że trzasnęliście drzwiami najprawdopodobniej, albo jakiś etap w waszym życiu został szybko, gwałtownie zamknięty. <clears throat> Te wiadomości dotyczą tego, że pojawiają się tutaj przy tym mężczyźnie, tak? Dlatego, że no musieliście, coś was pchało do przodu, byliście jakby w takiej stagnacji wcześniej, nie wiedzieliście, wiedzieliście, że musicie zdecydować, ale jakoś tak nie mogliście ruszyć, ale coś wewnętrznie cały czas was pchało do przodu, tak? No i z tego powodu są w przyszłym tygodniu wiadomości. Komunikacji jest bardzo dużo i ta komunikacja jest przy tym mężczyźnie. Jaka jest rada dla lwa na przyszły tydzień? O kurczę. No, że jeżeli jesteście kobietą, to macie tak naprawdę duży wybór, jeżeli chodzi o miłość, tu się pokazuje. I że przy tym dużym wyborze, żebyście zwrócili na uwagę na mężczyznę, który wychodzi do was z propozycją, tak? Że macie duży wybór, ale tak naprawdę jest tylko jedna jakby oferta, która jest warta waszego zainteresowania. Tu jest, pokazuje się mężczyzna, który wychodzi z kielichem. A jeżeli jesteście mężczyzną, no to dobrze wybierzcie, tu się pokazuje, że macie duży wybór, ale ten wybór jest pozorny, tak? Bo to jest też karta iluzji. I jeżeli będziecie mieli wyjść z propozycją miłosną w którymś kierunku, no to przemyślcie to po prostu, tak? Wyjdźcie na pewno z tą propozycją, ale przemyślcie to na pewno. Wszystkiego dobrego dla lwów. Baranek. Jaka energia dla baranka na przyszły tydzień? Czym spowodowana? I co może się wydarzyć w przyszłym tygodniu? Dla baranka energię mamy. Oj, jeżeli jesteście kobietą, słuchajcie, jeżeli jesteście kobietą, co stawiacie na siebie w przyszłym tygodniu? Dbacie o siebie, konkretnie zajmujecie jakieś stanowisko w jakiejś sprawie, bardzo możliwe, nie dacie się oszukać, nie dacie się zmanipulować. I to wasza postawa jest tutaj, wiecie, co spowodowana czekaniem wcześniejszym. Cierpliwe czekanie na rozwój sytuacji, być może na jakieś porozumienie w ogóle, tak? Czekaliście, czekaliście, być może się nie doczekaliście, taka jest wasza postawa. Jeżeli jesteście mężczyzną, no to tutaj macie na pewno jako energię główną, będziecie myśleć tutaj o kobiecie, która jest bardzo taka wyniosła, która jest bardzo konkretna, dla której tak to tak, a nie to nie. I jest to spowodowane też u was jakimś czekaniem wcześniejszym. Cierpliwie czekaliście być może na tą kobietę. Jaka jest tutaj energia dla baranka? Hmm.
Kurczę. Tutaj pokazuje się w ogóle kobieta, wiecie co, z tradycjami. Tutaj tak naprawdę pokazują się jakieś kursy szkolenia i to na takim wyższym, słuchajcie, poziomie będziecie bardzo jakby, jeżeli jesteście kobietą, no to idziecie w jakimś kierunku rozwoju na pewno. Chcecie się bardzo rozwijać i tutaj naprawdę są kursy szkolenia jakieś takie, mm, kierujecie się jakimiś takimi wewnętrznymi pobudkami, jakbyście nie mogli już tkwić w miejscu, jakby ten rozwój by, by, był Wam bardzo potrzebny. Aczkolwiek tutaj przy tym rozwoju jest bardzo dużo opcji w przyszłym tygodniu i te opcje tak naprawdę z, z wszystkie mm, kierują się, są wokół braku pieniędzy. Wiecie co, jest dużo opcji do wyboru, jest brak finansowy, tak jakby trzeba było mądrze wybrać, wiecie, w którą stronę ja pójdę, ponieważ te finanse nie są być może tak bardzo wystarczające, jakbyście chcieli. Ale tutaj pojawia się karta miłości własnej, dużej takiej, że wy kochacie siebie, chcecie w ogóle bardzo własnego rozwoju, tylko tutaj się pokazuje, że nie możecie z jakiegoś powodu ruszyć z miejsca, jesteście zablokowani na płaszczyźnie umysłu przy tej miłości własnej. Coś wam tutaj, kurczę, wiecie co, ta karta mówi o tym, że tkwię w starym, ponieważ jest mi tak wygodnie, ale wiem, że muszę ruszać do przodu, tak? Bo te dwójki są trudne, one są, zawsze mówią o takich wyborach. Tutaj ten wybór jest u Was zablokowany na płaszczyźnie umysłu. I co my tutaj mamy? Hmm. Współpracę tak naprawdę. Albo dwoje ludzi, albo myślicie o tym, że powinniście pójść w kierunku jakiegoś związku, gdzie ten związek będzie trudny, bo tutaj się zawsze pokazują tak jakby osoby trzecie. Być może czujecie coś tak naprawdę, ale zastanawiacie się, bo nie chcecie wchodzić w, być może w takie relacje akurat trudniejsze. No dobra, czemu ta kapłanka tu się nam pojawiła? No bo te kursy jakby tutaj, słuchajcie, otworzyłyby świat po jakichś takich trudnych sytuacjach wcześniejszych, tak? Coś się wcześniej jakby rozpadło, coś się jakby zawaliło i te kursy szkolenia tutaj jak jakaś kreacja na nowo swojego życia, to jest spowodowane tym, że się dla Was pewne furtki mogłyby pootwierać, tak? Dlatego Wy chcecie tutaj jakby zainwestować bardzo w siebie. Wcześniej było dużo mądrości wycofania się jakby, hmm, jakieś stare plany, wiecie co? Powrót do jakichś spraw z przeszłości, załatwienie jakichś spraw z przeszłości tu się pokazuje, przemyślanie, pauza, jakby była jakaś pauza na jakiejś płaszczyźnie i wy musieliście tak naprawdę przemyśleć, tak jakbyście, wiecie co, no nie wiem, rzucili jakiś kurs wcześniej, chcieli na niego powrócić na przykład teraz, bo wtedy wydawało wam się, że to nie jest może dla was dobra droga, albo jakieś czynniki zewnętrzne spowodowały, że nie mogliście tego robić. Tutaj jest jakiś powrót do tego, co stare, jeżeli chodzi o, wiecie co, o kreowanie swojego życia.
Albo tutaj jakiś jest taki chwilowy przebłysk w ogóle, tak jakbyście, nie wiem, przebłysk, bo wcześniej byliście tacy otępiali e, psychicznie, jakieś inne sprawy zawróciły wam bardzo głowę, słuchajcie, i nie mogliście jakby zrealizować tego swojego wcześniejszego planu. Tutaj jest powrót do tego, tutaj jest ta kreacja, w ogóle to zawieszenie i ta taka otępiałość umysłowa jest przy tym, że jakby było jakieś przeżycie, coś się wydarzyło takiego, wiecie, co być może spowodowało, że musieliście porzucić te swoje plany, które tutaj się pojawiają, że chcielibyście, chcieliście zrealizować. Przy tym jest duży wybór. Dlaczego? Bo jest to dla was w ogóle szansa, tak? Bo tutaj się pojawią jakieś szanse najprawdopodobniej. Pojawiły się, tak naprawdę pojawiły się wcześniej jakieś szanse na rozwój i to taki rozwój dodatkowo jakby finansowy, wiecie? Że moglibyście więcej zarabiać, że moglibyście mieć więcej, ale wy sobie przy tym jakby projekcie, przy tej szansie takiej, tak? To wy sobie takie trochę kłody rzucaliście pod nogi, czarne scenariusze pisaliście i z tego powodu jest wybór, że jakby wy musicie zdecydować, a tak do końca jakbyście nie byli pewni, co tutaj będzie dla was na pewno dobre, tak? No i mamy ten brak finansowy. Ten brak finansowy jest spowodowany złamanym sercem, mężczyzną, jakimś tutaj romantycznym, który wam złamał serce i wy teraz tak naprawdę jesteście w braku, wiecie, tu się pojawia, że z tego powodu jakby straciliście finanse, czy nie wiem, coś straciliście, macie brak, ale tutaj to wszystko wiąże się na pewno z finansami. Ale podnosicie się fajnie, ponieważ macie bardzo dużo miłości własnej, stawiacie siebie na piedestale, zamknęliście rozdział w swoim życiu, tu się pokazuje taki, który już y, dzięki, to, to był taki rozdział, to był taki etap życia, gdzie nie osiągnęlibyście już niczego więcej, bo tu się w ogóle pokazuje pusty, pozorny dom. I w tym domu nie osiągnęlibyście emocjonalnie. Nikt was, was, jeżeli było źle, to nie, mia- nie miało to jakby szansy na to, że będzie lepiej i ten rozkład, i ten rozdział jakby został zamknięty przez was na amen i tu się pokazuje dzięki temu, że wy obrosli, obrośliście w piórka, tak? Odzyskaliście jakby taką, kurde, wenę, chęć do życia, bo wy teraz się tutaj stawiacie na piedestale i to jest piękne. E, aczkolwiek pojawia się ta karta dwójki mieczy, która mówi o tym, że okej, no kocham siebie, ale no muszę ruszyć do przodu, ale Jezus, jakoś tak, nie wiem, wygodniej mi jest w tym stanie, gdzie tutaj jestem i, i trochę mam jakieś obawy. I z czym jest spowodowana ta dwójka? No walką taką, kurczę, walką wewnętrzną. I wiecie co, jakby tutaj pojawia się i prawnik, właśnie adwokat, radca prawny, ktoś na wysokim stanowisku, że nie możecie tutaj jakby ruszyć Jesteście zablokowani na płaszczyźnie, walczycie, ta walka się pokazuje przy tym mężczyźnie na stanowisku, może to być wasz pracodawca nawet, albo wy walczycie ze sobą jakby przy tym mężczyźnie, wiecie. To jest mężczyzna na wysokim stanowisku, jakbyście walczyli, może nie chcieli wejść w relację jakąś z tym mężczyzną. To jest wszystko na płaszczyźnie umysłu, że wy pozostajecie w miejscu, dlatego że tu jest ta walka przy tym mężczyźnie. No, dlaczego mamy tych kochanków? Hmm. Bo tutaj jest, słuchajcie, przeglądanie dokumentów, liczenie. Hmm, tutaj jest jakaś praca, w której jesteście, w którą jesteście, jesteście zaangażowani. Tutaj przeglądanie jakichś dokumentów, umów. To się w ogóle wiąże bardzo z przeszłością, z jakimiś sytuacjami z przeszłości. Na pewno nie wiąże się z tęsknotą za kimś z przeszłości, dlatego że w, w ósemce denarów nie ma ani krzty miłości. Jakbyście musieli uporządkować pewne sprawy papierowe, jeżeli chodzi o przeszłość i wtedy dopiero mogli wejść w tą współpracę. Hmm. Albo tutaj, no bo tu się pojawiają kochankowie, więc to mówi, może mówić też o tym, że mówi albo o współpracy, albo o relacji, tak? Takiej, gdzie no, ta relacja nie jest całkiem prosta i ona się tutaj pokazuje, dlatego że wcześniej przeglądaliście jakieś dokumenty, umowy, tu jest przy tym przeszłość się pokazuje, jakieś sprawy z przeszłości, jeżeli chodzi o przeglądanie tych dokumentów. Tak jakbyście mieli wejść we współpracę, a, dlatego że przejrzeliście te dokumenty wcześniej, powróciliście do jakichś spraw z przeszłości. Jaka jest rada dla baranka na przyszły tydzień? Hmm. Że przyjdą jakieś trudniejsze takie wiadomości, słuchajcie, ale te wiadomości spowodują, żebyście się tutaj w ogóle nie martwili, że jeżeli są jakieś takie trudniejsze sytuacje w waszym życiu, niejasne do końca, tak się tutaj pokazuje. I tutaj się pokazuje również, że, mm, że, że, że te wiadomości właśnie mogą być takie jakieś trudniejsze przyjść do was, żebyście się tym w ogóle nie martwili, bo wy będziecie mieć równowagę w braniu i dawaniu, więc jeżeli chodzi o sferę finansów, to na przykład i prezenty, i jakieś awanse, i takie sytuacje przyjdą do was, mimo tutaj jakichś takich plotek, pomówień, złych wiadomości, jakichś takich być może nerwowych trochę sytuacji. No a jeżeli macie dziecko, martwicie się o dziecko, to żebyście się też nie martwili, dlatego że przy tym dziecku jest równowaga w braniu i dawaniu i nic złego tutaj się nie wydarzy, jeżeli chodzi o wasze dziecko. Chłopiec się tutaj dokładnie pokazuje. Strzelec.
Jaka energia dla Strzelca na kolejny tydzień? Czym spowodowana? I co może się wydarzyć? Cóż może się wydarzyć? Duży wybór, kurczę, przy Strzelcu tak naprawdę. Hmm, trochę karta iluzji, która mówi o tym, że mm, pozornie to ty masz tylko połowę mm, z tego wyboru, o którym myślisz. Mm, ten wybór jest spowodowany tym, że utknęliście troszeczkę w starym, yy, pcha was do przodu, chcecie iść, jakby wyznaczać sobie kolejne cele, ale jakby jeszcze nie możecie. Jesteście troszeczkę zblokowani na płaszczyźnie umysłu i to powoduje, że właściwie nie do końca wiecie, którą ścieżką pójść, tak jakby. No i tu była jakaś relacja, słuchajcie, trójkąta wcześniej jakby. Tutaj były, był taki trudny związek mm, jakby z jakąś kobietą. Pod przy tym pojawia się ta królowa denarów, która mówi o tym, że no, jest druga jakby tutaj, mm, jeżeli jesteście kobietą, no to byłyście w związku, mm, pojawiają się tutaj sytuacje romansów, ale wy się pojawiacie jako kobieta, która zarabia pieniądze, tak? Przy tym jest namiętny, szybki początek, jakiś taki fajny, który powoduje brak miłości, ponieważ mężczyzna się odcina. I to się dzieje wszystko przy, kurczę, przy domu, przy domu i pozostaje nam tylko dokonywać wyboru jakby. E, Tutaj jakby wiecie co, jeżeli chodzi o kobiety, to tak jakby kobieta weszła w jakąś taką relację trójkąta. Ona jest osobą taką niezależną finansowo i w ogóle ma, potrafi zarobić pieniądze, jest bardzo ogarnięta. Tu się pokazuje właśnie to wejście szybkie w jakąś namiętność. To powoduje u tej kobiety tak naprawdę brak miłości. Mężczyzna, który się odcina, pojawia się. No i to jest wszystko generalnie przy domu, tak? Ten mężczyzna się odcina od tego domu i tutaj pozostają kwestie wyboru. Hmm. Tutaj jeżeli, czy, jeżeli jesteście parą, mielibyście dokonać wyboru, czy zostać razem, czy zostać, czy odejść, no to tutaj będziecie musieli rozgrzebać rzeczy z przeszłości, tak się pokazuje. Dlaczego tutaj tych kochanków mamy? Wiecie co, to się też tutaj pokazuje, kurde, w jednym tym też się pokazało dziesięć lat mm, jakiejś relacji trudnej, tak naprawdę. dziesięć lat relacji trudnej, mm, która Jeżeli jesteście kobietą, to spowodowała tak naprawdę, że weszliście w układ jakiś, tak, <clears throat> romans, bardzo możliwe, dlatego, że wy tutaj nie mieliście miłości, wręcz ktoś w tym domu łamał wam serce i do tego jeszcze nie było pieniędzy, tak, a wy tak naprawdę pojawiacie się tutaj mm, jako królowa denarów, tak, więc, czyli kobieta, która świetnie potrafi zarobić pieniądze, ale z jakiegoś powodu tych pieniędzy nie było. Natomiast <clears throat> jeżeli jesteście mężczyzną, no to ta relacja, w której byliście wcześniej, ona była generalnie bardzo trudna i tam też mogły być jakieś takie rozglądanie się, ktoś się mógł rozglądać też za, za innym mężczyzną czy inną kobietą. No byliście w trudnej relacji, tu się pokazuje autentycznie dziesięć lat, tak? Dobrze, że wiecie co, to dziesięć lat, no tu dziesięć lat, ale no, akurat tak leżą te karty, że dziesięć, bo jeszcze jakby trochę inaczej leżały, to bym mogła powiedzieć, że piętnaście. Ale dobra, dziesięć lat. I teraz tak, wy tutaj jesteście powiedzmy kobietą, świetnie potraficie zarobić pieniądze, w ogóle tu się pokazuje, że poszłyście w nowe, uwierzyłyście w siebie, jakby, mm, kochacie siebie i, i po prostu no macie jakby całkowicie nowy początek w swoim życiu. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, to macie całkowity początek mm, jakby w życiu tylko i wyłącznie dlatego, że ta kobieta powoduje u was tą miłość własną, tak? Że wy też kochacie siebie jakby. No ale jeżeli tutaj mamy teraz tak, jeżeli jesteście kobietą, macie tutaj szybkie jakieś wejście tak naprawdę w romans, w jakąś, poznajecie kogoś w bardzo szybki sposób, to się mówi, że to jest znajomość jednej nocy i spowodowana jest tym, że zamknęliście wcześniej jakiś etap nerwów i w ogóle etap w swoim życiu, tak na amen, tak? Bo ta śmierć mówi o tym, że zamykamy to, co było wcześniej jakby na amen i wchodzimy w, jakiś, w jakąś szybką relację. Ale macie z tego powodu niestety brak miłości. Była wielka radość, ale były też nieprzespane noce i skończyło się to, była duża radość, tak, przy tej relacji, ale były potem nieprzespane noce i skończyło się to brakiem miłości, jeżeli jesteście kobietą, tak. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, to zamknęliście ten jakby etap też w swoim życiu wcześniej i tu się pokazuje, że weszliście przy tej królowej denarów też generalnie w coś bardzo szybko, tak? Ale wy się tutaj czujecie w braku miłości również, tak? Ja nie wiem, skąd, czym jest spowodowany ten brak miłości, tym, że było dużo radości, ale wy się czymś jakby martwicie. Pojawia się tutaj król mieczy. Hmm. Dlaczego? Hmm. Król mieczy, mężczyzna, który się odcina, tak? Od tego braku miłości. Wy tu jesteście, jeżeli jesteście kobietą, jesteście w braku miłości, on się odcina od domu tak naprawdę. I jest to spowodowane tym, że ma mętlik w głowie i właściwie mm, chciał wyjść z jakąś propozycją, ale najprawdopodobniej nie wyszedł, bo się odciął, tak? Odciął się, to się wszystko dzieje w ogóle generalnie przy ognisku domowym, dlatego że ten mężczyzna No w ogóle pokazuje się, że, że ten mężczyzna ma tutaj marzenia, tak? On ma marzenie tak naprawdę o porządnym, prawdziwym domu i on odciął szybko i gwałtownie to, co było wcześniej, jakby wręcz tutaj jakaś taka była sytuacja nerwowa bardzo. Gdyby to dotyczyło pracy, to mogłabym powiedzieć, że ktoś kogoś zwolnił w ogóle. Jakby, że ktoś został zwolniony i to wszystko się działo przy ognisku domowym. Natomiast jeżeli wy jesteście tutaj kobietą, właśnie ten mężczyzna się odcina, on ma jakieś marzenia, chciał wyjść z propozycją, ale z powodu tych marzeń nie wyszedł. Wszystko się dzieje przy tym ognisku domowym. Ten mężczyzna gwałtownie się odcina. Dlatego, że on ma tutaj marzenia o tym prawdziwym domu tak naprawdę. On nie chce pozornego domu, on chce mieć prawdziwy dom, tak? Ten mężczyzna. I dlaczego mamy tą dwójkę? Dwójka mówi o tym, że trzeba zdecydować. Dwójka mówi o tym, że jeżeli chcemy zostać nadal razem, no to musimy tak naprawdę dokonać wyboru, ale rozgrzebać też przeszłość, tak? Żeby się pogodzić, musimy bardzo rozgrzebać przeszłość. Ta dwójka mówi o tym, że przy tym domowym ognisku trzeba dokonać wyboru i jest to spowodowane tym, że wy macie plan na swoje życie, tak? Tu pojawia się kobieta, która tak naprawdę jest w taki sposób agresywny, przekazuje to, co ma do powiedzenia, ale wy już jakby nie zwracacie na to uwagi, wiecie? Jeżeli jesteście mężczyzną, to nie zwracacie na to uwagi, bo wy macie swój plan w życiu. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, to mówicie konkretnie komuś, dokonujecie wyboru, mówicie konkretnie tutaj komuś, co macie do powiedzenia, co w was tam narastało, że tak powiem, przez ostatni czas, bo wy też macie jakiś plan, widzicie siebie w przyszłości tak naprawdę gdzieś daleko, tak? Gdzieś daleko, jakby w jakimś miejscu na ziemi po prostu i jesteście w to zapatrzeni i chcecie po prostu zmienić swoje życie w przyszłości. I wy już wiecie, w jaki sposób, tak? Gdzie wy chcecie być. Jaka jest rada dla strzelca? Rada, żebyście przyjrzeli się miłości. Wiecie, bo tu się pokazuje dwie, pokazują się dwie osoby, które się bardzo kochają, ale przy tym jest księżyc. Księżyc mówi o tym, że czegoś nie widzimy, czegoś nie dostrzegamy, coś jest przed nami ukryte, tak naprawdę. Przyjrzyjcie się tej miłości, nie wiem, prześwietlcie ją trochę. Taka jest rada tak naprawdę dla strzelca. Wszystkiego dobrego, kochani.